Witaj! Zapraszam Cię do wysłuchania kolejnej relacji z doświadczenia bliskiego śmierci. Filmy z tej serii mają wnieść w nasze życie nadzieję, wiarę i pewność, że jesteśmy czymś więcej niż tylko fizycznym ciałem. Ograniczyć strach przed śmiercią i pokazać, że życie po śmierci ciała fizycznego naprawdę istnieje. Posłuchajmy ciekawej relacji Ruth, która przeżyła 3 doświadczenia bliskie śmierci. Zaczynamy. Moje pierwsze doświadczenie bliskie śmierci miało miejsce w 1965 roku, kiedy zdiagnozowano u mnie raka szyjki macicy w terminalnym stadium. Przez 10 dni byłam w śpiączce. Znalazłam się poza ciałem, widząc, jak pielęgniarki i lekarze mówili: teraz ją straciliśmy. Ciała nie rozpoznałam, bo ważyłam wtedy tylko 30 kg i było ono dla mnie brzydkie. Następnie błąkałam się po szpitalu i następną rzeczą, jaką pamiętam, było to, że byłam w długim tunelu, a wszyscy moi krewni, którzy odeszli wcześniej, byli tam, stali i uśmiechali się, gdy ich mijałam. Mogłam rozróżnić tylko jedną motywację, a było nią dotarcie do tego niesamowitego światła na końcu tunelu. W międzyczasie pokazano mi wszystkie moje doświadczenia życiowe i ja byłam osobą, którą skrzywdziłam lub której pomogłam, abym mogła poczuć to samo, co oni czuli, gdy niewłaściwie postępowałam przeciwko tej osobie lub gdy jej pomagałam. Głos powiedział mi: zostałaś osądzona, mając możliwość bycia tymi osobami. Sama siebie osądziłaś. Trudno to wyjaśnić, wydaje mi się, że najłatwiej nazwać to karmą. Kiedy dotarłam do światła, było tak jasne jak nic na ziemi. Czyste białe światło i takie uczucie bezwarunkowej miłości i ciepła. Światło odpowiedziało na wszelkie pytania, jakie kiedykolwiek miałam. Wygląda na to, że byłam tam przez długi czas i po prostu chłonęłam te wszystkie odpowiedzi. Następne, co wiem, to wydobył się głos ze światła i powiedział mi, że to nie jest mój czas, aby tam zostać. Błagałam tak mocno, jak tylko mogłam, ale zostałam wrzucona z powrotem w ciało i przeklinałam wszystkich lekarzy i pielęgniarki. Nie mówiłam o tym nikomu, ponieważ moja rodzina to byli fundamentalistyczni zielonoświątkowcy. W 1993 roku miałam zawał serca i sytuacja była taka sama, ale z jedną dużą różnicą. Byłam wtedy zamężna i pokazano mi męża płaczącego, abym nie umierała. W związku z czym zaproponowano mi decyzję o pozostaniu lub powrocie do niego. Tym razem wybrałam życie.
W 2000 roku mieszkałam sama i ciężko zachorowałam, jak się dowiedziałam, na zakażenie bakterią E. coli. Nie zostałam zabrana do szpitala. Byłam taka chora, że wymiotowałam i nie mogłam stać. Krzyczałam do wszechświata, żeby pozwolił mi umrzeć lub mnie uzdrowił. Zostałam zabrana z ciała przez tunel, ale tym razem mogłam odwiedzić inne płaszczyzny istnienia. Pozwolono mi zobaczyć 7, w tym jedną bardzo dziwną płaszczyznę, gdzie mogłam zajrzeć do wnętrza gigantycznego grzęzawiska, gdzie dusze były torturowane seksualnie i tym podobnie, we wszystkiego rodzaju okropnych formach. One myślały, że zostały uwięzione, a jedyne co musiały zrobić, to spojrzeć w górę, a tam była ścieżka do światła. Brak poszukiwania wydawał się być ich zgubą. Krzyczałam do nich, ale wyglądało na to, że nie słyszały. Zabrano mnie do specjalnych istot, które wyglądały jak zwykłe szaraki, ale miały więcej zmarszczek na twarzy. Nazywali siebie Radą i powiedzieli, że są częścią grupy zwanej recyklerami dusz, pomagającej duszom się reinkarnować. To było zdecydowanie moje najbardziej doniosłe doświadczenie bliskie śmierci, ponieważ mogłam zobaczyć srebrny sznur, który łączył mnie z moim ciałem. To doświadczenie trwało ponad 20 minut, o ile pamiętam. Byłam martwa, to nie było OBE, ponieważ znam to uczucie. Wszechświat ma tak głęboką strukturę, że nie da się jej opisać. Patrzę na to tak jak Edgar Cayce na archiwum Akaszy, ale moim zdaniem jest to jak gigantyczny komputer, który może przetwarzać biliony bajtów na sekundę. Jest jak dobrze zarządzana maszyna, która jest całkowicie sprawiedliwa i dobrze prowadzona. Wszechświat jest przeciwieństwem chaosu. Jest dużo więcej tego, co widziałam na różnych płaszczyznach, ale o niektórych nie będę jeszcze mówić. Podczas moich doświadczeń bliskich śmierci wyraźnie opuściłam swoje ciało i istniałam poza nim. Miałam więcej świadomości i uważności niż zwykle. Wiedziałam, że jestem sobą, moja osobowość przetrwała, po prostu nie potrzebowałam już ciała. Na najwyższym poziomie uważności byłam w bliskości światła. Myśli działały niesamowicie szybko. Wydawało mi się, że wszystko dzieje się naraz. Czas już nie istniał. Moje zmysły były niesamowicie bardziej wyostrzone. Nieopisana ilość kolorów, jakich nie mamy na Ziemi, także rodzaj wibracji. Zapytałam, co to jest, bo to rodzaj muzyki. Powiedziano mi, że są to modlitwy, prośby i uwielbienia płynące z Ziemi i innych planet.
Odczuwałam totalny spokój, przyjemność, niesamowitą radość. Miałam poczucie, że jesteśmy jednym ze światłem. Wiedziałam wszystko o wszechświecie. Teraz wiem, że reinkarnacja jest prawdziwa. Teraz z religii buddyzm najbardziej do mnie pasuje. Mojego byłego niepokoiła jakakolwiek wzmianka o tym. Stałam się odludkiem, stałam się osobą żyjącą pomiędzy, która utkwiła pomiędzy ziemią a światłem. Pojawiły się u mnie nowe zdolności empatii i uzdrawiania innych. Na tym kończy się dzisiejsza relacja. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam.